Witam Was. Zapraszam do rozkładu dla lwa na listopad o miłości. A co w tej miłości, w związkach, w relacjach partnerskich w tych najbliższych tygodniach? Rozkład jest ogólny, więc nie dla każdego, nie wszystko. Bierzemy to, co jest dla nas, resztę zostawiamy, niczego nie robimy na siłę, nie wkomponujemy się tam gdzieś, bo to tak nie może być, bo to nie o to chodzi. Weźmy to, co po prostu jest nasze. O miłości przybywaj. Tutaj coś takiego, tak chodzi po kościach i nadchodzi i przychodzi, ale co? Czy ty się wzbraniasz przed tym? Bo tu jest taka, no, taka włączona ostrożność, samoobrona, akcja, reakcja. No ja tutaj jakby obawiam się, żeby coś za daleko nie doszło, żeby ktoś nie przekroczył terytorium mojego. Stawiam granice. Dbam o siebie, boję się o siebie, tutaj czegoś strzegę, ale też wyzwanie i taka sytuacja, kiedy ja muszę się tutaj zmobilizować i z czymś sobie poradzić, bo tutaj no takie okoliczności życiowe wzywają mnie do odkupienia może czegoś, co tam się w życiu przeszłym zawiniło, zrobiło. Coś takiego związanego z przeszłością ja muszę zamknąć. Tu jest takie domykanie drzwi. Zmęczony jestem bardzo, ale czas już się pożegnać. Zobacz, bo to jakby tutaj jest sytuacja, która się już toczy, ona już trwa i tu ma związek z jakimś odrodzeniem, z twoim odzyskiwaniem sił, bo ty tutaj człowiek odpoczywa, jakby rewitalizuje siebie, bo ty chcesz iść do nowego etapu. W ogóle jest nowa energia nowej miłości, bratniej duszy na horyzoncie. Ale co ty tak się boisz tutaj, człowieku, tej bratniej duszy? Tak jakby uważaj, żebyś jej nie przegapił, bo tu jest takie trochę pomieszanie z poplątaniem, bo może być Coś konfliktowego, przez co przechodzę. Tutaj jest ta iskra, ten płomień, zadzior jakiejś nowości, miłości, który porusza moje serce. Partnerstwo bardzo udane. Robi się miło, przyjemnie, zaufanie, trzymamy się za rączki. Ale z tym wszystkim związana jest decyzja, ruch człowieka, który jest no jakby oczekiwany, wymagany. I tutaj informacja dla tej strony, która ma ten ruch wykonać, bo ona się tak trochę wymiguje, trochę coś odwleka w czasie, jakby unika czegoś, przeciąga. Mam taką zagwozdkę, taki trochę problemik osobisty, głęboki, taki wewnętrzny, daje mi dużo do myślenia, daje mi w kość. I też takie, no ja nie czuję się na tyle gotowy, kompetentny, dojrzały, świadomy, żeby tutaj doprowadzić jakąś rozgrywkę do końca. A tu wszechświat mnie zaprasza, proszę, przyjdź, zakończ to wreszcie, bo ty potrzebujesz odpocząć, potrzebujesz wydobrzeć, wyleczyć się i masz ku temu możliwości, masz środki, masz osoby, możesz zakończyć pewną kwestię, która ci nie służy. Uwaga tutaj u niektórych z Was na takie powroty kogoś, z kim nie było po drodze, z kim jakby się coś zakończyło albo przeciągnęło w czasie, dało się we znaki, tu może być trochę takiej obolałości duszy i serca. I niektórzy z Was to ta nowość, która tutaj przychodzi, to jest po prostu pogodzenie się z tym kimś, gdzie był zadzior, gdzie nie było nam razem po drodze. To teraz jakby jest takie przeproszenie, podanie sobie rączek, druga szansa i ja się tak zastanawiam, i co ja mam z tym zrobić? Ja mam dać mu tą szansę, nie dawać? A on przychodzi, tutaj jest jakaś deklaracja człowieka do człowieka, mówi: zobacz, ja tutaj chcę z tobą na poważnie, na serio, może nawet ci się oświadczę, może nawet, nie wiem, wykonam taki ruch, którego ty się nie spodziewałaś i ciebie zatyka, ciebie dosłownie aż tak tutaj takie jest przytłumienie. Nie wiem, co zrobić i ja jestem taki zmieszany i zagubiony, ale miłość jest, ale czuć jest miłość i czuć, że Że warto w to iść, że fajnie w to iść, tylko potrzebuję chwili na to, żeby się zastanowić, żeby się odnaleźć, żeby coś przeanalizować. I taka jest rada, nie spiesz się z niczym. Podejdź do czegoś bardzo racjonalnie, bardzo tak na chłodno, bez emocji. Zadbaj w tym wszystkim o siebie. Zastanów się, co jest dla ciebie właściwe, co jest dla ciebie dobre i pomyśl z tej perspektywy, nie to, że egoistycznie, ale tak zdrowo, jak do tej pory może nie patrzyłeś, nie brałeś pod uwagę siebie w taki mądry sposób. To teraz ostygnij z emocji, pozwól czemuś zadziać się w takim powolnym, naturalnym tempie i spróbuj rozwiązać, rozstrzygnąć tą kwestię, bo to jest jakby przychodzi na to czas takiego rozliczenia, podliczenia, rozwiązania, zakończenia, no i oczywiście narodzin nowego, bo tu się coś rodzi. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.